Siema, postanowiłem wejść sobie na jeden z większych bojówkarskich serwerów, ogólnie zobaczyć, jak to tam działa <laughs> i serio, było śmiesznie. Dlaczego panowie robią R D M na serwerze Only Roleplay? Więc oglądajcie film do końca i jeżeli wbijecie tysiąc pięćset łapek, to zostanę w końcu uwolniony z piwnicy i będę robił dla was częściej filmy, więc polecam zostawić tysiąc pięćset łapek. No i jeżeli zostawicie suba z dzwonem, to niedługo dostaniecie pięć z matematyki, e, więc polecam zostawić suba z dzwonem. Film wyszedł dosyć śmiesznie i dziwnie, bo pierwszy raz w sumie nagrywałem z serwera bojówkarskiego, więc oglądajcie do końca, aby zobaczyć, co się działo. A, i wbijajcie na mój serwer X A N R P, pograjcie sobie, obczajcie, jak to wygląda. E, wszedłem na serwer dla jakichś bojówkarzy, takich pojebów chorych i nie wiem, jak to się wyciąga broń. O. Dzień dobry, dzień dobry państwu, dzień dobry.
Klepiemy się.
Ała, ty k***wo, nie bij mnie, bo cię pot-, potnę cię. Odejdź, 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 szatanie jebany. Pan co, też chce mnie pan pobić? K***a? Co?
Jedziemy.
Kurwa. O.
Ej, co to za strzelanie?
No i masz ban za R D M.
Jaki R D M? Zacząłeś mnie bić, ty zawalnąłeś inicjację, k***a, debilu.
Poddaj się, poddaj się,
Nie, bo... E, ja...
Dobrze.
poddaj się.
Jak mi wystawi bana... Czemu sobie dajesz revive? Jesteś u Wikona zaraz, frajerze. To za hop.
Byłeś N Z-kę.
A ty k***wa mnie zacząłeś bić, dalej.
Tako fivem, siema.
To jest... Nie pierdolę.
Siema.
Spierdalaj.
Siema.
Dalej.
Siema.
Spierdalaj.
Odcinek nagrywasz?
Nie, przyszedłem denerwować ludzi, czyli ciebie. Dlaczego jak dos...
Siema, będę na odcinku?
Nie. Wytnę cię. Pytanie pierwsze do ciebie, panie support ko Koszek. Proszę wysiąść. Proszę się wytłumaczyć z tego, co pan zrobił.
Ale co zrobiłem?
Pan zainicjował bitkę. Najebałem panu, pan mnie zaczął bringać i się rewnął na akcji roleplay.
Dobrze, spokojnie, dogadamy się.
Słucham. Dostałem dziesięć milionów, jeszcze próba przekupstwa, tak, tak, żebym cię nie zgłosił. Dobra, dogadaliśmy się, do widzenia.
Do widzenia. L T P.
Proszę s***ać.
L T P.
Proszę pana, ja wychodzę z tego serwera, do widzenia.
Do widzenia.
Tak naprawdę to wchodzę jeszcze raz po prostu po to, aby zmienić I D, żeby Casti się do mnie tepał. A ja to mam big brain, nie? Dzień dobry, ja mam pytanie.
Klameczkę, ale masz klameczkę.
Dlaczego panowie robią R D M na serwerze Only Roleplay? Yy, właśnie wygrywacie perma banuma, znam właściciela. Zrobili mi R D M, patrz, za tobą robią R D M, zbanuj ich kokoszek! Zbanuj ich kokoszek, najeb im kokoszek! Zbanuj ich! Zbanuj te k***y! Dobrze, kokoszek! Dziękuję, dziękuję, to ja jadę dalej w drogę. Jednak kokoszek to super admin. Dlaczego pan robi R D M?
R D M, R D M na lokalsu.
Proszę... No, lokalcy też mają uczucia, tak? Wypierd... Jak dobrze, że umiem się strzelać na pierwszej osobie, nie? From the other side, I come to talk with you again. Zrobiłem prank.
Siema.
O. Yy, tak, jestem Gofrez.
Czemu robisz R D M?
Nie, im robię, im, poczekaj. Kurwa, przepraszam, nie ciebie chciałem. Ja, ale co tu się dzieje? Co robisz, analfabeto? Poddaj się, poddaj się.
Dobra. Gdzie on jest? Zniknął.
Nie rób R D M.
Czemu on nagle lata?
Klikasz za nadużywanie permisji.
Kozako.
Ja p***ole, co wy robicie?
Niego.
Co tu się dzieje na tym serwerze? Yy, wy lubicie serwery bojówkarskie?
Znaczy ja... nie.
Ja tu tylko... nie wiem.
Tu się da odgrywać roleplay w ogóle?
Nie da się.
No. O.
A to będę na odcinku?
Yy, jak mi wyślesz pięć złotych blika.
Ej, no dobra.
Do widzenia, żegnam, żegnam. Ja idę odgrywać roleplay na Only R P. O kurwa, latające auto. Bym wchodził na takie serwery raz na rok się postrzelać, nie? A nie, żebym tu mainował. O kurwa.
Jebać G O T R P.
Prawda, to już nie istnieje, ale prawda. Halo, ja sprawdzam poziom medyków. <laughs> Co tu się odpierdala?
Kamiki.
Znowu ci, dobra, poddaj się na napad.
Ty też się podaj na napad.
No Jezu, ty słyszy, nie?
A, no na chuj tepasz, idioto!
S S A, bo mi nie wyszedł.
Na chuj mnie tepasz, będziesz na filmie, spieprzaj. No co za skurwysyn, miałem taką akcję roleplay. Wracam do akcji roleplay, ja nie mogę unikać akcji R P. A, już ich tu nie ma. Halo, ha, a, spokojnie, ja nie mam zamiaru pana strzelać, poddaj się. A! <laughs> Ukradł miał. Jestem tragiczny w tej grze. Tam jest bojówkarz, który mi auto zajebał.
Dawaj, nie. Który, który?
Ten w aucie, kurwysynu, nie rób mi R D M u. Zabiłam, a nie, to ty. O kurwa. Kurwysynu, na pitujesz.
Nie, weź to wy, wy, wyłącz to, wyłącz to. A ja pakasti!
<laughs> Poddaj się, poddaj się, poddaj się. Musisz się poddać. W tym momencie.
O co, co, co jest?
Ja nie umiem strzelać, ja mam roleplayowy citizen.
Siada.
Psycha mi siada, psycha mi siada, stary. Gram na Only R P i mi psycha siada. Kuloodporne auto na tym serwerze. Yy, dzień dobry, dlaczego robicie R D M? Poddaj się w takim razie, nie rób R D M-ów.
Gdzie masz auto?
Nie mam, nie mam. Nie, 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 ja się strzelam z graczem. Tak, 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 ale ja się strzelam z graczem, bo aktualnie ten gracz mnie poddał, wiesz? Zabiłem gracza, zabiłem gracza na serwerze Only R P. Czy on wyjebał quita? On wyjebał quita, chciałbym go zgłosić.
Duela, dawaj duela, dawaj duela.
Tak, jestem bojówkarzem dzisiaj. Wydaje mi się, że miałem pół H P, bo na body zszedłem, wiesz? O, mówiłem, że wtedy byłem na body, wiesz? Ja jestem zawodowcem w strzelanie, jestem zawodowcem. Proszę, nie macie podjazdu do mnie, proszę mi oddać moje auto. Do widzenia. <laughs> Jezus, jak ja kocham takie serwery trollować. Proszę się uspok-, proszę się uspokoić, proszę się uspokoić, proszę nie ramować moich przyjaciół. Kurwa, zajebałem mnie tego. Problemy Najmana mam. A, niestety, niestety.
Kurwo, nie lutuj kozako.
Ci wypierdalam R D M, śmieciu jebany.
Ciężkie życie na Only R P. No tutaj widać fajny roleplay. Mm, gracze trzymają poziom. Przepraszam. Jak pan jeździ? Tak się nie jeździ na tym serwerze. Proszę się uspokoić.
Widzę, bo się tepasz. A, pan się podaje, pa, przepraszam, pan się podaje. Ty szmato, kłamałaś mnie. Widzisz, co on robi? On robi R D M wszystkim, nie? To jest skurwysyn chory. E, pan pięć pięć osiem robi R D M wszystkim. Ja nie szanuję takich rzeczy na tym serwerze. E, chcesz mi dać rewivę?
Tak, sam R P.
Dziękuję bardzo. E, też tak uważam.
Po co tu wbiłeś?
No jestem bojówkarzem e, zawodu, wiesz, o co chodzi. Próbowałem się odnaleźć na tym serwerze, niestety. Jak są tacy ludzie tutaj, tacy jak ten na przykład, to ja tak nie lubię, nie?
Bez sita. Jak wbijesz, to akurat to jest taka bojówka, jak nie ma.
No, to jest taka bojówka właśnie, skurwysyny. Dobra, dziękuję za rozmowę, panie Kokoszek. Do widzenia.
Łysy na major lecisz.
Lecę na wakajki?
Bo mnie to boli.
O, zabiłem kogoś. <laughs> Dzień dobry, czemu pan używa permisji? Aha. Tu jest nawet doi, tu ktoś odgrywa roleplay? Wow. Administrator mefedron przeteleportował się do ciebie.
Kozako, chcesz ze mną robić potyczkę z policją?
Nie.
Aha.
Ja mam do pana...
Słucham.
Kozako, kozako, ty kurwa.
Ja mam do pana medyka pytanie.
Cicho!
Dzień dobry na komuś.
Słucham.
Zamknij mordę, panie z gitarą. Ja mam pytanie, jak medycy odgrywają roleplay tutaj?
No nie, niektórzy są giga
Nie odgrywają.
Ej, będę na odcinku, będę na odcinku.
zajebiści, wczoraj robiliśmy...
Mhm, dużo rozumiem, dobrze.
Ej, będę na odcinku.
Kurwa, nie żyjcie pizdy!
Nie. Eee, bo Only R P sugeruje, że jest to tylko roleplay, tak?
Nie, to, to jest bojówa.
A, dobra, czyli pan nie odgrywa roleplayu na tym serwerze.
Odgrywam. Na medyku jak nagrywam.
Pan nadaje plasterki, to jest roleplay.
Ope- operacje, wszystko zajebiście.
To dobrze, to dobrze, jak tak sprawujecie się, dobra. Co to są za fury tutaj? Tu chyba R D M jest, ale mogę się mylić. Proszę nie robić...
Nie, no teraz na wahajki lecisz, stary.
Dzięki. Wiem, że jesteś, wiem, że jesteś moim tym fanem, ale spokojnie. Aha, dobra.
No i się wyjebała na permika!
Dasz mi perma?
Specjalnie się na ciebie wyjebać na
A, no dobrze, no dobra, do widzenia, miłej rozgrywki na serwerze.
Ja mam rangę menego prezesa na tym serwisie, nie rozumiesz tego.
Pan ma rangę pedała. <laughs> Ty patrzcie, co ja mam wykuł, co to jest? Dzień dobry. <laughs> Ty, tu się ludzie strzelają, co tu jest? O mój Boże, proszę pana, proszę pana, dlacz...
Nie miałem amunicji, odpuść mi.
dlaczego za zero, dlaczego za zero pan poleciał?
Co, jak, jak za zero? Przed chwilą trzech chłopa zabiłem.
Dlaczego za zero? Proszę, proszę, dlaczego za zero? Proszę się wytłumaczyć.
Przed chwilą zabiłem trzech chłopa, co ty w ogóle kicisz do mnie, ty. Tylko mi się skończy, skończyła mi się amunicja w pistolecie.
Dlaczego pan za zero? E, pewnie, pewnie, też się tak tłumacz. Dobrze, do widzenia. Za zero, borowik, nie? Jeden. O, kurwica! Dlaczego za zero? Dlaczego za zero? Co się stało? Dlaczego za zero, proszę pana?
Jak za zero, ty kurwo jebana, jak tu najebałem jednego, uciekasz pizdę, kurwa.
Dlaczego za zero, proszę pana? Proszę pana, dlaczego pan się wyjebał? Proszę wytłumaczyć. <laughs> Co to jest? Jak ja kocham społeczność bojówkową. Im się powie, że za zero i się zmadują. Mógłby się pan nie ruszać, bo nie mogę pana trafić. A, to fajnie. Jestem super, jestem na cheatach.
A, zajebiście, ja też.
To, to, to zajebiście, to wysiadamy, najebiemy im, ała, ale ból. Kokoszek, nie zapraszaj mnie rządowy, bo nie chce mi się, bo na razie spadam w dół, nie? Pan się podda, pan się podda, pan nie ma szans, mówiłem. Mm. A, ale walę quita, nie?